Tak wiele razy zraniłam, Panie, Cię, wydałam gorzkim pocałunkiem. Tak wiele razy zraniłam serce Twe, raniąc serce ludzkie. Tak wiele razy
Witam Was wszystkich serdecznie. Planowałam dzisiaj zrobić filmik na temat nieba, ale no niestety nie mogę pozostać obojętna na to, co się wydarzyło ostatnio. Mianowicie chodzi mi o Marsz Równości, który odbył się w Białymstoku. I o tym chcę dzisiaj powiedzieć. Właściwie chcę Wam przeczytać parę wersetów i je omówić. Słówko do Czarka. Czarku, oczywiście odpowiem na, na Twoje pytanie. Naprawdę bardzo fajne. Myślę, że przy okazji następnego filmiku parę słów na ten temat powiem. Ewentualnie, tak jak mówiłam, odpiszę Ci w komentarzu. Zacznę dzisiaj od y, słów, które pisał Jan. To jest Nowy Testament. Pierwszy list y, Jana. I przeczytam Wam parę wersetów, które, które znajdują się w tym liście. Posłuchajcie. Oczywiście na koniec napiszę dokładnie Wam, gdzie te wersety, które, który rozdział, które wersety, wszystko będziecie mieli. Posłuchajcie. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go, Boga, kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Wersety, które bardzo jasno mówią o tym, że nie ma ani jednego człowieka na świecie, ani jednego, o kimkolwiek byście pomyśleli, że był lub jest, który byłby bez grzechu. Ponieważ sam Bóg w Piśmie Świętym mówi o tym, że wszyscy zgrzeszyli. Wszyscy z nas grzeszą i wszyscy jesteśmy grzesznikami. I warto by było, żeby niektórzy sobie to uświadomili. Słuchajcie dalej. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli, nie grzeszyli. Czyli piszę do kogoś, kto grzeszy. I jak on pisze? Dzieci moje, w łagodności, w miłości. Nie wyzywa nikogo, nie krzyczy. Nie, nie widać tu agresji, tu widać miłość, miłość i łagodność.
Dalej. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. Czyli po raz kolejny jest mowa o tym, że nawet jeśli człowiek zgrzeszy i upadnie, to ma Jezusa Chrystusa, przebłaganie za twoje grzechy. I zawsze powołując się na Jezusa Chrystusa, na Jego krew, uzyskasz przebaczenie u Ojca, jeżeli jest to szczere, jeżeli jest to pełne pokuty, jeżeli to jest rzeczywiście wypływa z twojego serca. Czytamy dalej. Po tym zaś poznajemy, że Go znamy, czyli Jezusa Chrystusa, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi, znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Jeżeli mówisz, że y, kocham Boga, że wierzę w Boga, że jestem osobą wierzącą, a nienawidzisz innego człowieka, to Biblia mówi wyraźnie, jesteś kłamcą. Jesteś kłamcą. Jeżeli nienawidzisz człowieka, a mówisz o miłości Bożej, jeżeli nienawidzisz człowieka, a mówisz o wierze, o Kościele, jesteś kłamcą. Jeżeli mówisz, a nie czynisz, a nie kochasz. Czytamy dalej. Kto zaś zachowuje jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Co jest nauką Jezusa Chrystusa? Wszystko to, co Jezus chciał nam przekazać, że Bóg jest miłością. To nam przekazuje Jezus, że On z powodu miłości Bożej przyszedł na świat, z powodu miłości umarł na krzyżu. Czytajmy dalej. Po tym właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Po tym poznajemy, że miłość jest w nas doskonała. Co to znaczy miłość doskonała? Miłość, która przebacza. Możemy w liście do Koryntian czytać, gdzie Paweł pisze o miłości, że mogę robić wszystko w życiu, oddać ciało dla innych, oddać majątek, być najmądrzejszy, najwspanialszy, ale jeżeli nie mam tej miłości Bożej w sobie, to jestem nikim. Nikim. Miłość. Proszę was, spróbujcie to zrozumieć. Spróbujcie się zastanowić nad tym, czy Bóg rzeczywiście oczekuje od nas agresji, oczekuje od nas nienawiści. W obronie czego? W obronie czego? Skoro Bóg jest miłością. W obronie budynków? W obronie ludzkiej ideologii? Czytam dalej.
Kto twierdzi, że w nim trwa, powinien również sam postępować, jak on postępował. Kto twierdzi, że trwa w Bogu, trwa w Chrystusie, powinien tak postępować, jak postępował Chrystus. Jak postępował Chrystus? Pamiętacie historię? Albo nie pamiętacie, bo być może nie czytacie Pisma Świętego. Więc nie wiem, na jakiej podstawie twierdzicie, że jesteście osobami wierzącymi, jeżeli nie czytacie. Ale mam nadzieję, że czytacie. I była taka y, historia, kiedy przyprowadzono do Jezusa jawną grzesznicę. Kobieta przyłapana na cudzołóstwie, na zdradzie. I karą za to była śmierć przez ukamieniowanie. Okrutna śmierć. Okrutna śmierć. I przyprowadzili do Jezusa taką kobietę, bo chcieli wystawić na próbę Jego naukę. To, co On mówił, że cały czas powtarza, że nie chce ofiar, a prawo mojżeszowe miało na wszystko, za wszystko ofiary. Więc Jezus mówił, że Bóg nie chce ofiar, tylko miłości, przebaczenia, miłosierdzia. I chcieli wy- wystawić na próbę Jego naukę, to co głosił. I przyprowadzili do Niego jawnogrzesznicę i spytali Go, co, co, co mają zrobić? A Jezus wtedy powiedział takie wspaniałe słowa. Kto jest z was bez grzechu? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Chwała Bogu, że mieli oni jeszcze odrobinę sumienia w sobie. Że każdy w tym jednym momencie zbadał swoje serce i stwierdził, że nie, że nie jestem czysty, nie jestem święty, nie jestem bez grzechu. Ale w Białymstoku byli ludzie bezgrzeszni, którzy chcieli potępić tych grzeszników, zboczeńców. Czytam dalej. Kto twierdzi, że żyje w światłości, a nienawidzi brata swego, dotąd jeszcze jest w ciemności. No, czy można prościej? Czy można bardziej wprost powiedzieć o tym? Kto twierdzi, że jest w światłości, a nienawidzi brata swego. W tym kontekście chodzi o brata, chodzi o, o innego człowieka. Jeżeli nienawidzisz innego człowieka, to jesteś w ciemności i nie ma w tobie światłości Bożej. Czytam dalej. To jest cały czas jeden list. Jeden list z całej Biblii. Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości i nie może się potknąć. Kto zaś swego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Nienawiść pogrąża człowieka w ciemności. Nienawiść rodzi w człowieku żal, rodzi złe myśli na temat innych ludzi. Często z, z powodu nienawiści dochodzi do morderstw. To jest ciemność. Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości. Kto miłuje, bo miłość jest sensem wiary. Wszystko przez miłość, dla miłości. I to miłość powinna kierować każdym człowiekiem, który się uważa za osobę wierzącą w Boga żywego. Przeczytam wam dalej. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą. Jest zabójcą. Jeżeli nienawidzisz swojego brata, to jesteś zabójcą, bo Pismo Święte mówi o tym, że wystarczy, że zgrzeszysz w myśli. A wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Jeżeli nienawidzisz drugiego człowieka i nie nosisz w sobie życia wiecznego, to co nosisz? Dokąd zmierzasz? Kim jesteś? Nie wystarczy mówić o Bogu, nie wystarczy chodzić do kościoła, nie wystarczy dawać na tacę, nie wystarczy odmawiać jakieś yy, wyuczone modlitwy. Nie wystarczy. Musisz miłować człowieka, który jest koło ciebie. Bez względu na to, jaki jest. Jest taka sytuacja w, w Piśmie Świętym, historia, kiedy Piotr, apostoł Piotr, przychodzi do Jezusa i mówi: Panie, ile razy powinienem wybaczyć swojemu bratu? Czy aż siedem razy? A prawo mojżeszowe mówiło o tym, że trzy razy możesz prosić o wybaczenie brata. Więc Piotr chciał być taki fajny, wspaniałomyślny taki i mówi, czy, czy aż siedem razy? A Jezus mówi, nie powiedziałem ci, że siedem, ale siedemdziesiąt siedem. A to wyrażenie siedemdziesiąt siedem, to hebrajskie wyrażenie, oznacza nieskończoność. Nieskończoność. Nieważne, ile razy ktoś cię zdenerwował. Za każdym razem, kiedy cię poprosi, po-, powinieneś mu wybaczyć więcej. Nawet jak cię nie poprosi, też powinieneś mu wybaczyć w swoim sercu.
Chodzi o miłość, to jest sedno. Chcę wam przeczytać dalej. Po tym poznaliśmy, poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. No to już jest przegięcie. To już jest przegięcie. Ja rozumiem majątek, ja rozumiem wybaczać, ja rozumiem wszystko, ale oddać życie jeszcze za takich ludzi, którzy szli w marszu, grzeszników? Powiem wam coś. Homoseksualizm według Pisma Świętego jest grzechem, ale pijaństwo według Pisma Świętego też jest grzechem. Złodziejstwo według Pisma Świętego też jest grzechem. Obmawianie według Pisma Świętego jest grzechem. Cudzołóstwo jest grzechem. Bałwochwalstwo jest grzechem. Jeżeli się upijasz, jeżeli kradniesz, jeżeli obmawiasz, jesteś takim samym grzesznikiem. Dlaczego nie weźmiemy kij bejsbolowych i nie rozwalimy sklepów monopolowych? Przecież pijaństwo jest grzechem. Jakie to popularne wziąć sobie z, z zakładu pracy, nie wiem, śrubki do domu albo jakieś ściereczki, pierdołki. A to przecież to firmowe, jak firmowe to i moje. Dzieci. Nie miłujemy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Biblia mówi, że nie możesz inaczej okazać miłości Bogu, jak przez miłość do człowieka. Jak chcesz okazać Bogu miłość? Jest koło ciebie pełno alkoholików, jest koło ciebie pełno ludzi, którzy są w różnych nałogach, narkomanów. Pomagaj czyń, czynem, czynem i prawdą, miłością. Każdy człowiek ma wolną wolę i sam przed Bogiem decyduje o tym, czy chce trwać w grzechu, czy chce szukać Boga. Pozostawmy to Bogu. Mów prawdę, mów o Bogu, o miłości, o tym, co jest grzechem, ale najpierw pokochaj. Najpierw pokochaj mimo grzechu, bo to jest ogromna sztuka, ogromna sztuka. Nienawidzić grzech, a kochać człowieka. Wielu tych homoseksualistów jest bliżej Boga niż ludzie, którzy się mają za wielce wierzących.
Chrystus przyszedł umrzeć za każdy grzech. Za każdy grzech. I umarł też za nich. Umarł za gejów, za lesbijki, za tych, którzy mają problem z pornografią, za tych, którzy mają problem z pożądliwością, za wszystkich. I kocha wszystkich tak samo. Jak możemy oczekiwać od Boga, że Bóg nam wybaczy wszelkie zło, które robiliśmy w życiu, a nie potrafimy wybaczyć człowiekowi, że ma inne poglądy? To Bóg ma prawo sądzić tego człowieka, nie ty. Nie ty i nie ja. Nikt z nas nie ma prawa osądzać drugiego człowieka. Nie wiem, jakiego wy Boga znacie, naprawdę. Mój Bóg jest pełen miłości, jest sprawiedliwy i wyraźnie mówi, co jest grzechem. Nie uważam inaczej, bo tak mnie uczy Biblia, że homoseksualizm jest grzechem. Ale nie widzę różnicy. Nie widzę różnicy między tym grzechem, a grzechem na przykład bałwochwalstwa, gdzie w Polsce jest ogromnie rozpowszechniony. Ogromnie. Dlaczego nikt nic z tym nie zrobi? Bo nie widzicie tego, bo nie czytacie Pisma Świętego, bo nie wiecie tak naprawdę, czego oczekuje od was Bóg. Wydaje wam się, że broniąc Kościoła, w którym jesteście, przed grzechem, bronicie Boga. To jaki jest ten wasz Bóg? Jaki jest ten wasz Bóg? Bo mój Bóg jest miłosierny. Mój Bóg jest pełen miłości, pełen, pełen łagodności. Mój Bóg do grzeszników mówi: dzieci moje, nie grzeszcie. Chcesz pomóc grzesznikom, kochaj ich, módl się o nich. Mów im o Bogu pełnym miłości i troski o nich. Jezus mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Jaka jest twoja Ewangelia? Bo moja Ewangelia mówi o Synu Bożym, który przyszedł z miłości do człowieka oddać za niego swoje życie, aby uczynić go sprawiedliwym i czystym w oczach Boga. Życzę wam mądrości. Nie dajcie sobą manipulować. Nie dajcie robić siebie takich pionków. Poznajcie swojego Boga.
I ufajcie Jego słowom, nie ludzkim słowom. Po obejrzeniu całego filmiku, który y, zrobiłam, postanowiłam jeszcze dosłownie dwa zdania do osób, które są ze środowiska L G B T, bo czuję, że powinnam to powiedzieć wam. Jeżeli czasem ktoś się z wami nie zgadza, to nie znaczy, że jest waszym wrogiem. Po prostu ma inne poglądy. Walczycie o tolerancję, walczycie o równość. Miejcie na względzie to, że ludzie mogą mieć inne poglądy niż wy. Że nie muszą się z wami zgadzać i też mają do tego prawo, co nie znaczy, że stoją po drugiej stronie barykady. Po prostu pewne rzeczy mogą widzieć inaczej niż wy. Może gdyby na marszach równości, gdybyście pokazali, że jesteście normalnymi ludźmi, odpowiedzialnymi ludźmi, ludźmi, którzy po prostu chcą żyć w spokoju i mieć równe prawa, a nie ganiali za przeproszeniem z gołą pupą, jak niektórzy, pokazywali po prostu e, obsceniczne sceny, niemalże co niektórzy uprawiali seks na, na oczach innych ludzi, dzieci, to może ludzie by rzeczywiście chętniej by patrzyli na was jak na ludzi, którzy mogą stworzyć na przykład normalną rodzinę. Bądźcie normalni. Jeżeli chcecie, żeby się, żeby ludzie traktowali was normalnie, życzliwie, to bądźcie normalni. Po prostu zachowujcie się jak ludzie. Patrzcie tak yy, na yy, zdjęcia, na marsze, na, na filmy, na to, co się dzieje na całym świecie w środowiskach homoseksualnych. Zobaczcie, co się dzieje. I miejcie odrobinkę takiej samokrytyki. Popatrzcie po prostu. Nie jesteście nikim szczególnym. Ani w jednym, ani w drugim kierunku. Nie potrzebujecie szczególnego traktowania. Mnie nikt szczególnie nie traktuje, dlatego że yy, mam poglądy, jakie mam poglądy. A też mogłabym powiedzieć, że czuję się dyskryminowana. Masa ludzi może powiedzieć, że czuje się dyskryminowanym. Jeżeli chcesz, żeby środowisko cię akceptowało z twoimi poglądami, z tym, jak, jak chcesz żyć, po prostu akceptuj też innych. Nie wyśmiewaj, nie, nie wyzywaj, bo ludzie mogą mieć takie pro, poglądy i miejcie to na uwadze. Ja zawsze okażę wam szacunek. Nie, nie dlatego, że jesteście ze środowiska L G B T, tylko dlatego, że jesteście ludźmi. Pomyślcie, czy wy sami sobie, czy niektórym ludziom, którzy są w waszym środowisku, przyznalibyście na przykład prawa do opieki nad waszymi dziećmi. Życzę wam wszystkiego dobrego. Naprawdę. Życzę wam przede wszystkim, żebyście okazywali tolerancję innym, tym, którzy się nie zgadzają z wami. Pa!
Nie zrozumie potęgi Twej miłości.
Nigdy nie zrozumiem, dlaczego kochasz mnie tak.